<laughs>
Ja mam tu też.
Patrzcie, jaki byk. Co tutaj masz? Nie. No, super. I tutaj są dwa, dwa w jednym. Patrzcie, jakie piękne grzybeczki. Patrzcie. Jakie kapelutki zrośnięte razem. Super. Tomuś wskazał drogę i zbieramy. Już mama poinformowała, że ma trzy. Więc chodźmy zobaczyć, co ona tam ciekawego znalazła. Dużo liści, ale i tak da się zebrać grzybki. O! Jeden, drugi i trzeci. Tadam, tadam, tadam. Param, param, param. Następny. Mam. A obok następny. A co to są za grzybki? No i pięknie. Patrzcie, patrzcie. Krótkie było to nasze grzybobranie, no ważne, że Iwonka i mama zadowolone. Grzybów niestety już mniej, jeszcze kilka razy się pójdzie na grzyby, ale niestety to już jest końcówka, przynajmniej u nas. No chociaż y, może jeszcze miło się zaskoczymy, no pozytywne jest to, że pojawiły się opieńki, które bardzo, które bardzo lubimy, no one są bardzo dobre, robione jak kotlet, no i marynowane są też bardzo dobre. Napiszcie, jak tam u was grzybobranie, no dziękuję za uwagę, zapraszam do zakupu mojej książki, mojego kalendarza, wszystko można kupić na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. Pozdrawiam.